Religię. Kapujesz?
Ja pierdolę, chłopie, ty.
Ale rozumiesz tak czy nie?
Ty się uspokój, ty.
Rozumiesz to tak czy nie?
Ty nasrany masz wełnę.
Dobra, kapujesz tak czy nie?
Nie.
No bo jesteś głupi.
Ty jesteś kurwa pusty, na serio. Kurwa, pierwszy mi to... Ja pierdolę, no.
A z nim się nie dogadasz.
Ja bym go zajebał na real, ja bym go kurwa zapierdolił już. On by już kurwa...
Ja cię, chłopie, naprawdę nie rozumiem, ty jakiś posrany jesteś ostro, ty.
Bo on cię zapierdolił za to, że powiedziałeś, że jestem zajebanym katolikiem.
No to dobra, dawaj, ty. Śmiało, ty. Gdzie ty mieszkasz, mam przyjechać?
Przez kabel jesteś kozakiem. Przez kabel jesteś kozakiem, ale nic więcej.
No to gdzie mieszkasz? To przyjedź do niego, jak jesteś taki cwaniak jebany, Mietek, jak jesteś...
To jest dla wszystkich Państwa naprawdę dobry dowód na to, że dzieci Neostrady istnieją.
Tyle.
Przyjedziesz?
No Bielsk Podlaski.
No i chuj z tego, ale przyjedź do niego wieśniaku i mu to powiedz.
Ja ci mówię, przez kabel to możesz być kozakiem.
Dobra,
Jebana.
Przez kabel możesz być kozakiem, ale do czasu.
26 będę w Białymstoku.
Śmieciu
Przyjedź,
No.
pierdolony.
powiedz mu, że jest jebanym katolikiem.
No, będę 26 w Białymstoku, zapraszam, gdzie chcesz się spotkać?
Ty jesteś naprawdę Białorusinem, czy tylko wała robisz?
No to weź się ten.
Jestem Białorusinem.
Bo tak gadasz, jakbyś nie był Białorusinem, jakbyś kurwa był jebanym rolnikiem. Tak gadasz.
Ej, siema chłopaki, siema.
Co hejka? Piona, Maniek. Chłopie, goście tu na nas szydzą,
Co tam u was?
Maniek, wiesz to śmiecie?
że jesteśmy jebanymi katolikami.
Naszą religię wyzywają.
Ej, goście co pojebane, czy jakie?
Oni są popierdoleni, nasze papieża, na papieża nam wchodzą.
No, a ci wieśniaki nam dali muta i myślą, że są dobrzy.
A tam Furin, no, Furin jest kozacki. Śmieciem. Dał nam muta, boi się do nas odezwać, a nagrywa. Ja nie wiem. A po
No, jest.
Niezły przypierdów.
pierwsze, Furin, wytłumacz mi jedną rzecz. Jak możesz nagrywać i jednocześnie dać mi muta?
I być wieśniakiem.
No. I ziemniaki sprzedawać
Przyjedź do mnie, jebany
On nam nic w twarz nie
I chwalić
ten,
powie, bo to jest taki
na
on jest synem diabła i motopompy, nie?
wieśniak, mutuje jebany leszcz. Taki no life zjebany.
Koczuk. Koczu, kurwa, zamknij ryj.
Tak koleś ma w opisie napisane, ale jeżeli chcesz porozmawiać na poważny temat, to mów, a nie będziesz
Dobra, chłopy, starczy już.
Jak
bluzgać.
Pokłóćmy się tą piosenką.
kurwa masz w dupie moją religię, zamknij ryj i się nie wypowiadaj, rozumiesz?
Trzeba bluzgać, człowieku. Po co
Czekajcie,
Nie będziesz się wypowiadał?
bluzgać?
Wicia chce się wypowiedzieć.
Ej, Mietek, mam pytanie.
Co to kurwa, ja pierdolę.
Jak jesteś takim zajebistym Białorusinem, to czemu kurwa w Polsce mieszkasz?
Jestem mniejszością narodową.
No i po chuj tu przyjechałeś, kurwa, ktoś ci zaprasza, tak samo ci powiem. Wypierdalaj stąd i chuj.
Dobra.
No co?
O, już?
O panie!
Już?
Tutaj w tym momencie weszła <clears throat> Lekki, że tak to powiem, przerywnik. Oni w tym momencie śpiewają. No, powiedzmy, że wrócimy do tego. Jeśli Państwo bardzo chcecie. Ta audycja radiowa to radiowa. No trochę przesadziłem, jest to nagranie z ventrilo publicznego. Adres dota.pl. Tutaj właśnie można znaleźć takie przypadki. Więc jedziemy dalej.
Chuj z nimi, pierdolimy ich. Dobra, Adaś, dawaj grałem w dotę, bo już się zagotowałem. Na kułaku.
Na nie
Co może w dotę was rozjebać?
Adaś jesteś?
Solo
Co może w dotę was rozjebać?
zapomniałeś.
Wiesz co? Nie będę grał z jebanym śmieciem w dotę nawet.
Co umiesz?
Nie zasługuję, żebym z tobą zagrał.
Ha, bo jesteś nob.
Nie zasługuję, żebym z tobą zagrał.
<laughs> Mop jebany ty.
No.
No i co jestem nobem, ale człowieku...
Idź graj z papieżem.
Idź graj z papieżem.
Ja w coś wierzę. Ciebie kurwa matkę zarżnę i coś czuję, to byś nawet kurwa nie mrugnął okiem.
<laughs>
Śmieciu.
Ej, Mietek, patrz jaki ty jesteś wieśniak.
Jebany śmieciu. Sobie spierdalaj do Białorusi, śmieciu. Jebany. Kurwa, jak taki jesteś kozak przecież. No przecież zajebiście, nikt nic nie wierzy, to wypierdalaj do Białorusi, no kurwa.
Mietek, to jest idiota, przecież on tylko kozaczy przed kompem, ej.
Po chuj przyjechałeś do katolickiego kraju. No na chuj przyjechałeś tutaj.
Kiedy ja powiedziałem, że ja w nic nie wierzę.
No kurwa, po chuj przyjechałeś do katolickiego kraju, wypierdalaj stąd.
Dlatego jesteś taki przyjebany, człowieku. A ty chodzisz w ogóle do szkoły?
Jebany szwabie. Chuj w szwabie, kurwa. Sorry, bo jesteś Białorusinem. Adaś jesteś? Adaś.
Patrz ile tu jest gości opie na ósemce, ile tu
Ej, Nlendir. Jak się odezwiesz na wencie, to zagram w dotę, wiesz? Bo jak się boicie nas, to nie zagram.
No to są cioty, patrz, oni się w ogóle do nas nic nie odzywają.
Sorry, ale wy się boicie nas, nie wiem czemu, ale tak o, pierwszą wpadł furin, zaczął się besztać, chuj wie o co.
Chłopie, to dawaj ze mną 1 po 1 albo z nami 5 o 5.
Został pojechany, zaczął nagrywać, bo nie wiedział co powiedzieć. Tego na pewno nie nagrałeś, ty jak zostałeś zbesztany i się sepleniłeś i jąkałeś. Tego nie nagrałeś, prawda?
Chłopcze, chłopcze, przestań na chwilę, bo to nie żaden furin nagrywa, tylko ja. I jesteś tu już nagrywany
Ej, ja cię nie słyszę.
No to weź wieśniaku, mów coś do nas, a nie.
25 minut. Ale po co ja mam tu mówić?
Jesteś jakiś przejebany kolego, ej.
To jest piękny koncert.
Ej, ale no, ej, ale człowieku, nie
Ty myślisz, że
Piękny koncert jednej osoby.
wycinaj tego, no.
fajnie?
Powiedz szczerze, cicho, powiedz szczerze, że się zająkałeś, nie wiedziałeś co powiedzieć, w domu się spociłeś, zdjąłeś bluzę, zacząłeś biegać wokół tego biurka, bo nie wiedziałeś co powiedzieć, bo chciałeś kogoś podjechać, a zostałeś pojechany.
<laughs> No i tyle.
No powiedz no, to nagraj no, pokaż to no.
Przyznaję się, nie wiem co powiedzieć na twoje...
Nagraj to gdzieś wrzuć no. Nagrasz to czy nie? No to nagrasz czy nie? Czy
Ej, to
No zresztą nie
to
Sewen, ty jesteś jebanym no-life'em, to co mi ty mi tutaj gadasz, ej?
ma tu miejsca, żeby coś mówić.
Nawet nic nam w twarz nie powiesz, tylko nie wiem co ty jesteś. Chodzi za nami na te wszystkie channele jak jakaś ciota jebana.
Ciężko raczej powiedzieć coś komuś w twarz, gadając z nim przez ventrilo, nie?
No chyba nie. No w twarz nie, ale może z nami tutaj gadać, nie?
No w twarz nie. Chłopcze, zacznij myśleć, zanim powiesz coś.
Taki cwaniak jesteś, a nic do nas nie mówisz, nie?
Tego już akurat prawdopodobnie to wytnę, ponieważ myślę, że ludzie nie będą mieli żadnej przyjemności ze słuchania jakiejś rozmowy lub konwersacji z takimi... Ech, nawet nie mam komentarza.
No to jesteś przyjemem jakiś. Przecież nikt nikogo nie zna.
To nawet nie jest śmieszne, debilu.
Otóż to, witam.
Dla mnie jest.
Co jest dla ciebie śmieszne?
Ty jesteś śmieszny.
To, że się śmiejecie z kogoś jak ten.
Ale śmieszne to, co mówicie.
Jaki ma akcent, to jest śmieszne? Idioto, powiedz mi. To weź się śmiej ze wszystkich ludzi na Śląsku, debilu.
Nie śmieszne jest to, co mówisz. <laughs> Śmieję się ze wszystkich ludzi na Śląsku.
To cię śmieszy, debilu?
Tak.
To jesteś przyjebany jak.
<laughs> A ty jesteś za to genialny. I twój geniusz...
Seven, jak wrzucisz to na wrzutę albo na YouTube'a,
Jesteś genialny, bo chłopie się śmieje z akcentu.
Chłopcze, twój
to weź, wejdź, my tu na WT zawsze ósmy siedzimy i podaj link.
geniusz zostanie nagrany i opublikowany, więc możesz czekać śmiało.
Ale mnie to jebie, bo nikt mnie nie zna, wieśniaku, widzisz?
Właśnie chodzi o to, cały pomysł polega na tym, że ktoś może cię pozna i ktoś może będzie się z ciebie śmiał w twojej szkole lub tam, nie wiem,
Seven, słyszysz?
<laughs> Kto się może postać, człowieku?
podstawówce.
Nawet nikt z mojej szkoły nie wie, co to jest VT, debilu. Ty jesteś przejebany, koleś.
A to jakaś taka trochę zacofana szkoła, no ale rozumiem. Może ktoś z okolicy.
Nie jest zacofana szkoła, bo nikt nie siedzi na Tibii, ani w Dotę.
Specjalnych.
Nie siedzą, bo nie są takimi no-life'ami jak wy, nie?
Aha.
Albo ty.
A co ty tutaj robisz, chłopcze?
Ja nie jestem no-life'em.
Nie, nie. Ty masz życie.
Bo ja nie siedzę na
Nie.
Ty masz życie, oczywiście, że masz życie, dlatego właśnie teraz gadasz takie pierdoły do nas.
Tibii całe życie, ani na żadnej docie. Tylko od czasu do czasu se tylko wejdę na CS-a.
A co ty powiesz, ej, chłopcze, gdzie jest twoja mama w tej chwili?
I tyle. I dlatego siedzę.
A gdzie twoja?
Moja? Moja w tej chwili mieszka w zupełnie innym miejscu, ponieważ już jestem dorosły i się wyprowadziłem.
A po co mi tu mama, wieśniaku jebany?
Chyba pod most. Już dawno. Zresztą z mamą też tam mieszkałeś na pewno.
Ej, ale powiedz mi, po co ci moja mama, idioto?
Nie wiem, może z nią pogadam, może jej wytłumaczę, że dzieci nie powinny mieć dostępu do takich źródeł jak internet, jeśli nie są na to gotowe.
<laughs> Nie są na to gotowe. Dobrze, ty jesteś na to gotowy, debilu. Ty nie wiesz w ogóle, co ty gadasz.
Gotowy na wszystko, ty. <laughs>
Ej, najlepiej jakby nikt nie miał dostępu do neta, tylko takie no-life'y jak ty, nie?
Seven, apeluję do ciebie, że jeśli wrzucisz,
Co siedzą całe życie na Tibie albo na docie, nie?
jeżeli to wrzucisz na wrzutę lub YouTube'a, to weź wyślij link dla mnie na WT, my tu zawsze ósmy siedzimy.
Nie zatruj się.
A, tylko że ja tu nie siedzę zawsze o 8:00.
Ja, Koczuk, Maniek.
Szczerze mówiąc, w ogóle tu nie siedzę.
Okej.
Ale to nie wiem, czy dzisiaj.
Koczuk, ale po co ci to, jak ty w ogóle nie wiesz, o
To...
Chyba nie chce mi się tego dzisiaj robić.
co chodzi? Jak ty jesteś taki pusty jak chuj.
Ale to nie ja tutaj będę głównym aktorem, tylko ty, chłopcze, i twoi koledzy.
Ale się nie pytam ciebie, tylko się pytam Koczuka, po co mu to, jak w ogóle jest taki pusty jak chuj. W ogóle nie wie, o co chodzi i tyle.
Ale czemu ty do mnie mówisz?
Jak ja z gościem gadam,
Jeżeli bluzgasz, to...
A o co tu chodzi, chłopcze?
gość nie wie, o co chodzi, co ja do niego gadam.
Tu chyba chodzi tylko o jedną rzecz, żebyś pokazał, jak bardzo inteligentny jesteś i to doskonale zrobiłeś.
Ja tu byłem cały czas na tym kanale, więc wiesz.
Chyba się zatkałeś troszkę.
Czemu bym się miał zatkać?
Nie wiem, no. Podejrzewam, że jednak mimo wszystko masz jakichś tam kolegów i koleżanki, które będą się z ciebie śmiały. Nie uważasz?
Nie uważam, bo chłopie, ja na palcach mogę policzyć, kto siedzi na VT.
Aha, czyli nie masz kolegów i koleżanek, rozumiem, dobrze.
Kogo znam.
Mhm.
My niby wieśniakami debilami, nie? Nie?
Ej, Sewen, ja ci podyktuję mój mail, to zapisz, okej?
Tak myślisz, nie? O nas. Ej.
Czemu Trojak już poszedł?
Nie wiem, ej.
To.
Sewen.
Buzia go boli od gadania,
Dobrze mówię?
Zawołaj kolegę.
podejrzewam.
Ej, ja się ciebie pytam.
Tako, kotuczek.
Ty myślisz, że jesteśmy debilami matołami, nie?
On tak fajnie mówi.
Tak właśnie myślę.